Dzień dobry, witam w Liberalnej Niedzieli. Dzisiaj powiem, rozwinę może temat, który wczoraj zasygnalizowałem w krótkim wideo, krótkim komunikacie, to znaczy, że przystąpiłem do e, partii e, KORWiN. E, postaram się trochę przybliżyć e, tło tego e, wydarzenia, e, można powiedzieć uzasadnienie. E, ja tak naprawdę do partii KORWiN rozważałem wstąpienie już ponad rok temu, kiedy było już jasne, że w tym mainstreamie nic wolnościowego się nie wydarzy, tam nie ma szans na obronę wolności, potrzeba było czegoś nowego, potrzeba było zjednoczyć środowiska ideowej, wolnościowej prawicy, no ale też nadać im pewnego rodzaju rangę. Wtedy jednak taki pomysł, żeby jednoczyć właśnie siły wolnościowe i prawicowe, zaproponował mi Marek Jakubiak. No, włączyłem się w tamten projekt Federacji dla Rzeczypospolitej, który uważam, że miałby szansę, gdyby potem Marek Jakubiak się nie wycofał, gdy prawica się zaczęła tworzyć nie tylko w jego projekcie, ale gdy to połączenie zaczęło się tworzyć w Konfederacji. No i właśnie to, to czym miała być federacja, stało się de facto w Konfederacji. W takiej sytuacji, no, gdy Marek Jakubiak odszedł, można powiedzieć, ze sceny politycznej, partia KORWiN jest jedynym reprezentantem idei wolnościowych. Ja sam mogłem, można powiedzieć, wstąpić tam wcześniej, ale zawsze byłem wolnościowcem, zwłaszcza wolnościowcem gospodarczym, tak? W sprawach światopoglądowych pewnie z lewa się przesunąłem w stronę zdecydowanie bardziej konserwatywną. Natomiast zawsze byłem wolnościowcem, zawsze byłem liberałem gospodarczym, zawsze byłem za tym, żeby podatki były jak najniższe. Dzisiaj jest już jasne, że mamy scenę polityczną jasno podzieloną, mamy socjalistyczną, antywolnościową bandę czworga, mamy Konfederację wolnościową, prawicową, no a właśnie tym najbardziej wolnościowym skrzydłem Konfederacji jest partia KORWiN, więc e, można powiedzieć, wielu traktowało Korwina, Janusza Korwin-Mikkego w, z przymrużeniem oka przez dłuższy czas, no i rzeczywiście tak można było się, mogło się niektórym wydawać, że jest na uboczu polskiej polityki, tymczasem jednak teraz e, ta formacja po współpracy, dzięki współpracy z innymi prawicowymi ugrupowaniami w ramach Konfederacji odniosła sukces i widać, że jeśli naprawdę chcemy walczyć o idee wolnościowe, to partia KORWiN okazała się no, naturalnym wyborem. Więc myślę, że dla większości osób moja decyzja nie powinna być zaskoczeniem. No, niektórzy pytają, co z moimi wcześniejszymi projektami politycznymi. No tutaj właściwie to tematy, które były w ostatnich miesiącach już wielokrotnie, wielokrotnie wyjaśniane. Zawsze byłem wolnościowcem gospodarczym, w, stro- w sprawach światopoglądowych pewnie z czasem dojrzałem do konserwatyzmu. Eee, więc tutaj jest sprawa jasna, nie ma między mną a partią KORWiN jakichś zasadniczych rozbieżności, chociaż oczywiście to też nie jest tak, że będziemy w każdej konkretnej sprawie mieli identyczne stanowiska, to także wśród liderów partii KORWiN tak nie jest. Dzisiaj był, wczoraj byłem na konferencji Prawicy Wolnościowej, gdzie na przykład Sławomir Mentzen podkreślał tematy, gdzie, w, w których nie zgadza się z Januszem Korwin-Mikke. To są zupełnie normalne, normalne e, sprawy. E, dzisiaj będzie e, właściwie szczególny dzień, bo będzie kongres partii KORWiN. E, no, mam nadzieję, że będzie można się tutaj włączyć rzeczywiście w budowę silnej, wolnościowej e, prawicy. Teraz, gdy Konfederacja ma posłów w Sejmie, no jest szansa, że ten głos wolnościowy, te idee wolnościowe będą się naprawdę, naprawdę przebijać i może za kilka lat e, e, siły wolnościowe będą mieć nie jedenastu, a kilkudziesięciu, stu kilkudziesięciu, a może i więcej posłów i realny wpływ, e, i realny wpływ na politykę. Natomiast bardzo bym przestrzegał wszystkich tych, którzy są wolnościowcami, liberałami, a tak psioczą na Korwina, prawda, że nie wiem, ekscentryk, że jakieś kontrowersyjne wypowiedzi i tak dalej. No znajdźcie mi przykład właściwie gdzie, gdzie indziej na świecie partie wolnościowe odnosiły większe sukcesy. Znana partia libertariańska w Stanach Zjednoczonych wcale nie odnosi sukcesów.